Dzień dobry, witam Państwa z jednego z moich kolejnych ulubionych miejsc w Bytomiu, czyli z Doliny Bytomki, to jest na pograniczu Bytomia i Rudy Śląskiej. Dzisiaj mam po raz pierwszy na fotospacer wzięłam mój nowy nabytek, którym chcę pokazać, że zdjęcia można robić nawet bardzo niedrogim i nienowym sprzętem. Właśnie bym go zrzuciła, ale na szczęście jest przyczepiony do mojej ręki. To jest Olympus e-pm1. Najmniejszy bezlusterkowiec, jaki Olympus zrobił, z wymiennymi obiektywami. Jest to aparacik już wieloletni. Myślę, że ma ich tych lat z 13. Ma takie same baterie jak EPL7 i wszystkie te następne peny. Jak widzicie Państwo tu u góry nie dzieje się prawie nic. Mamy jedynie spust migawki i włącznik aparatu. Ja go sobie sparowałam z Lumixem 12-32, bo Lumix jest mały i lekki, a ten aparat jest naprawdę mały i bardzo, bardzo lekki. Więc żeby one dla mnie to robią bardzo fajny duet. A poza tym obiektyw, z którym aparat przyszedł, był niestety uszkodzony, więc nie mogłam z niego korzystać. Więc dzisiaj spróbujemy zrobić sobie zdjęcia tym. Cena tego zestawu na dzień dzisiejszy to jest 550 zł, ponieważ za aparat z obiektywem dałam 200, za obiektyw dałam 350 jakiś czas temu. Ale liczę na to, że ten zepsuty obiektyw, w którym po prostu się zacięły listki przysłony, albo uda mi się naprawić i sprzedać, albo sprzedam jako uszkodzony, więc pewnie ta cena wtedy zmaleje. Dobrze, mam pierwsze spostrzeżenie. I tym pierwszym spostrzeżeniem jest wizjer. Wizjer jest, no nie jest szałowy. Dzisiaj jest duże słońce i nie za super widać na tym ekranie. Ale jest to do przeżycia. Jak jest tylko odrobina cienia, tak jak teraz tutaj, to spokojnie daje radę. Natomiast jak słońce trochę bardziej świeci, no to zaczyna się robić trudno. Drugie moje spostrzeżenie jest takie, że on, przez to, że jest tak gładki, nie ma tutaj żadnego gripu, nic, nie jest najprostszy do trzymania, ale ponieważ jest tak mały i lekki, to ja go niosę tak, jak przed chwilą było widać. On sobie tak dynda. Tak sobie dynda na pasku i czeka, aż będę chciała zrobić zdjęcie. Druga rzecz, jak chcę zmienić przysłonę, muszę kręcić tutaj tym kółkiem. Tutaj nie ma u góry takiego kółeczka, tylko jest tutaj takie kółko i tak mogę zmienić przysłonę.
Kolejna rzecz, ponieważ nie ma dotykowego ekranu, to żeby zmienić punkt autofokusa, trzeba tutaj nacisnąć w bok i można tym kółkiem wtedy ruszać i te punkty autofokusa się zmieniają, albo góra-dół na padzie jechać i wtedy będzie ok. Natomiast dla mnie wygodniejszy jest ten sposób, że łapiemy punkt fokusa i komponujemy sobie zdjęcie inaczej. Tutaj weszłam teraz w coś, w co nie chciałam. Zaczęłam strzelać też w rawach, żeby zobaczyć, jakie one są. Najpierw robiłam tylko JPEG, a teraz zacznę też w rawach. No więc, żeby zmienić punkt autofokusa, to tutaj w bok strzałką i kółkiem albo tymi strzałkami. Natomiast dla mnie prostsze jest, że łapię fokus tu, do połowy wciskając, zmieniam i strzelam. No i kolejna rzecz, której tutaj nie ma, nie ma odchylanego ekranu. To też powoduje, że ten aparat jest taki mały. W związku z tym, jak chcemy coś zrobić niżej, no to trzeba zrobić przysiad i się troszkę pogimnastykować i czasem trochę na czucie i wiarę robić to zdjęcie. Zobaczymy, jak nam wyjdzie zdjęcie tych tutaj kwiatków. Mam kolejne spostrzeżenie w kwestii aparatu. Tutaj jak przez to, że ten ekran jest taki, on nie jest tak ciemny, jak go Państwo tu widzicie, to trochę przekłamanie już telefonu, który sobie nie radzi z ustawieniem jasności. Czy ja jestem w stanie coś z tym zrobić? No może tak, o. Więc nie do końca na tym ekranie po zrobieniu zdjęcia jestem w stanie określić ostrość. Czy ono jest faktycznie ostre, czy nie. Pewnie to wynika z niskiej rozdzielczości tego ekranu. Mam sobie tutaj, przeprogramowałam sobie guzik nagrywania, bo umówmy się, to bestia wideo nie jest, nie? Ten aparat, więc ja sobie go przeprogramowałam tak, że jak go nacisnę, to on mi zbliży to, gdzie mam punkt ostrości, tak jak w manualnych obiektywach sobie robię. Więc to mi gdzieś tam pozwala określić, czy jest ostro, czy nie. No natomiast z samego ekranu tak nie do końca jestem w stanie to ocenić. Ale zobaczymy pliki, bo myślę, że pliki powinny wyjść ok. Wiem, że obiektyw jest ostry, więc jakby da nam to pogląd na to, czy jest, jak ta matryca ostrość sobie wybiera.
Możemy zobaczyć, jak działa autofokus. Zobaczymy tu listek. Tam daleko. No i całkiem szybko to działa, bo to, jak widzicie Państwo, jak się zmienia kwadracik na zielony, znaczy złapał ostrość. Ja mam wyłączony dźwięk, pewnie jakbym miała włączony, byłoby to bardziej widać, czy też słychać. No ale nie jest źle. Jest całkiem szybko. I kolejna rzecz to dźwięk migawki. Tu dam Państwa bliżej mikrofonu, żebyście usłyszeli. Ach, nie chcę teraz złapać ostrości na nic. <laughs> Taki śmieszny. Taki trochę, nie wiem, jak to nazwać, czy zmęczony, czy co. Ale taki niemetaliczny, fajny, taki przytłumiony, przyjemny. Nie jest taki, że dzwoni w uszach. Bardzo przyjemny. No, drodzy Państwo, odkryłam Amerykę właśnie, bo się tak zastanawiałam, czemu te zdjęcia czarno-białe, które robię tym aparatem, takie jakieś brązowe mi wychodzą na <laughs> tym ekranie. No i taki człowiek jest sprytny, że nie zauważyłam, że miałam ustawienia na sepie zrobione, a nie na czarno-białe. Bo tu jak wejdziemy w menu, to tu oprócz tego, że można filtr ustawić, to tu jeszcze jest tonacja tego czarno-białego zdjęcia. Jest neutral i jest nieszczęsna sepia. Może być zaniebieszczone to zdjęcie, takie fioletowawe albo zielonkawe. No i to było ustawione przez poprzedniego użytkownika na nieszczęsną sepię. I dlatego ja się zastanawiałam, czemu one wychodzą takie czarno-białe, więc zdjęcia, które widzieliście Państwo, wynikały z błędu użytkownika. To jeszcze ostatnia rzecz, bo dla kogo ten aparat jest? Mnie się wydaje, że to właśnie będzie fajny aparat dla kogoś, kto się zastanawia nad kompaktem na przykład, ale jednak chciałby mieć trochę więcej możliwości. Dla kogoś, kto nie chce od razu wchodzić w te wszystkie manualne ustawienia. I dlatego też teraz ostatnie kilka zdjęć przełączę się na ten tryb iAuto i będą wszystkie z automatem. No więc moje takie pierwsze wrażenia z pierwszego strzelania tym aparatem są takie, że jest całkiem w porządku. Jest bardzo niedrogi, bardzo mały. Mógłby być pierwszym aparatem na przykład dla dziecka. Z tym zoomem albo z jakimś stałoogniskowym małym obiektywem od Lumixa. Co jeszcze myślę? Myślę, że może być to też taki na przykład aparat, który sobie <laughs> trzymamy w schowku na rękawiczki w samochodzie i zawsze mamy przy sobie, bo jest po prostu taki mały. Żywotność baterii, no ja nie wykonałam dzisiaj jakoś dramatycznie dużo tych zdjęć nim, bo nie ukrywam, że trochę ten ekran Jest męczący, ale tutaj można sobie zakupić wizjer i to być może byłoby rozwiązanie, ale z trzeciej strony, skoro aparat ma być taki mały, to po co go powiększać wizjerem? Nie wiem jeszcze, jak wyszły zdjęcia, to dopiero zobaczę, jak zrzucę je na komputer, bo jestem prawie pewna, że ten ekran ma na tyle niską rozdzielczość, że on nieco i przekłamywał kolory, i przekłamywał ostrość, więc to wyjdzie w praniu, jak już wrzucę zdjęcia na komputer, ale ogólnie jest bardzo w porządku. Ma takie prawie samo menu jak EPL7, no z tą różnicą, że tu można przełączać z tych trybów manualnych, bo on ma też pełny tryb manualny, przy czym podejrzewam, że jest on niezwykle uciążliwy do używania, więc nawet nie próbowałam. Ja nagram do niego bardzo krótką, może nie bardzo krótką, bo najwyraźniej w bardzo krótkiej nie umiem, ale krótszą niż do EPL7 instrukcję obsługi, bo tam będzie się wiele rzeczy powtarzać. I jak sobie go ustawić najprościej, żeby był łatwy i szybki w obsłudze. A tak to myślę, że jest bardzo w porządku. Za tak niewielkie pieniądze jest na pewno lepszym wyborem niż jakikolwiek kompakt, czy to teraz takie jest moda na te stare aparaty cyfrowe, które dają w większości koszmarną jakość zdjęć. Tutaj jest 12 megapikseli na matrycy mikro 4/3, czyli takiej samej jak najnowszy OM1 ma Mark II. Wiadomo, że to nie jest 20 megapikselowa, ale jeśli chodzi o wielkość matrycy, jest taka sama. Więc jakość zdjęć z niego, czy ze starego kompakta, on będzie bił na łeb, na szyję tego starego kompakta. Także ja polecam za dwie stówki, a być może za stówkę sam aparat, jeśli uda mi się sprzedać obiektyw. A jeśli uda mi się naprawić obiektyw i go sprzedać, bo to obiektyw, za którym nie przepadam, ale to może kiedyś będę miała działający egzemplarz, to Państwu powiem, czemu za nim nie przepadam. Za tym przepadam. Ten jest ekstra. No to być może jeszcze będę miała aparat za darmo, bo tak też bywa. Także ja polecam serdecznie. Można bardzo tanio fotografować, tylko trzeba być cierpliwym i trzeba zawsze negocjować. Pozdrawiam.